Witajcie moi drodzy. Można oceniać książkę po okładce, można po recenzjach, można też przeczytać pierwszych parę stron. I w przypadku Biblii te pierwsze strony, a dokładnie jedenaście rozdziałów, to fundament. To ustawienie sceny, ukazanie głównych postaci, tego, o co toczy się gra. Księga Rodzaju to opowiadanie o początkach, a pierwsze rozdziały to klucz do zrozumienia całej reszty, aż do Księgi Apokalipsy. To właśnie do tamtej rzeczywistości, tamtych wydarzeń i postaci nieraz nawiązywał Jezus. Dziesiątki fragmentów Nowego Testamentu kierują nasze oczy właśnie na Genezis. A najważniejszym z tych wydarzeń jest potop Noego. Biblia kładzie na nie ogromny nacisk. Żadne inne pisma religijne w historii nie stawiają tak odważnych stwierdzeń. Biblia poświęca więcej miejsca na opis potopu niż na jakiekolwiek inne wydarzenie na całej swojej przestrzeni. Stąd wiarygodność Biblii zależy od wiarygodności tego opisu. Zapraszam Was do obejrzenia serii filmów o potopie. Dominują w przekazach i dokumentach dotyczących wczesnej historii najważniejszych cywilizacji, jest poparty dowodami, potwierdzony przez naukę. Jego ślady są wręcz wyryte w naszej planecie poprzez kaniony, grzbiety oceaniczne, miliardy skamielin, złoża węgla i ropy. Musicie to zobaczyć.